Dzień dobry. W lekcji czwartej omówimy trzecią z sekwencji głównych układu dawu o nazwie rozciąganie talii. Poprzednią sekwencję zakończyliśmy w takiej pozycji. Zwróćmy uwagę, że teraz stopy są ustawione szerzej niż to robiliśmy wcześniej. Mniej więcej na szerokość barków. Tak kończyliśmy poprzednią sekwencję. I teraz zaczniemy od tego, że mocno do wewnątrz skręcimy prawą stopę. Osią obrotu jest pięta. Dłonie złączą się, ale nie całkowicie. Wewnątrz mamy tutaj pewną pustą przestrzeń. Stąd złożyliśmy dłonie, podnosimy lewe kolano i tak jakbyśmy coś lewą stopą odpychali. Następnie stawiamy stopę na podłożu, najpierw piętę, przenosimy ciężar, patrzymy do góry, tutaj skośnie wyciągamy dłonie, następnie głowa się troszkę pochyla, znajdzie się tutaj jak gdyby pomiędzy ramionami, nadal się wyciągamy, pięta pozostaje na podłożu, dzięki czemu mamy tutaj ten efekt rozciągania, po czym te dłonie, palce jeszcze jakby się wyciągały do góry, wówczas pięta nogi zakrocznej się unosi. Po czym opuszczamy piętę, przenosimy ciężar do tyłu, przysiadamy, palce z przodu się podniosą, my się pochylamy, także dzięki temu tutaj czujemy rozciąganie nogi, przy czym równocześnie jakbyśmy próbowali troszkę tak wygiąć kręgosłup, tutaj troszkę jak gdyby wypięte pośladki, a głowa odchylona, wzrok wtedy będzie skierowany do góry. Zademonstruję to jeszcze raz. Stąd Rozpoczynamy odepchnięcie stopą, przenoszenie ciężaru, naciąganie, jeszcze dłonie ciągną do góry, wycofanie, staramy się odchylić głowę, patrzeć jak najbardziej do góry, po czym znów robimy ten ruch, dalsze tutaj rozciąganie, uniesienie, ponownie ten przysiad, głowa odchylona. Stąd unoszę się, przechodzę przez tą pozycję, nadal skręcam lewą stopę, podnoszę tym razem prawe kolano, odepchnięcie prawą stopą, postawienie, tu przeniesienie, rozciąganie, podniesienie, pięta uniosła się, przysiad, rozciąg z pochyleniem, więc rozciąganie przy tym również nogi. Tutaj rozciąganie, uniesienie, kolejny przysiad, unoszę się, wyrównuję stopy, ustawiam dłonie poziomo i przysiadam, wykonując ten gest naciskania dłoni. I w taki sposób kończymy sekwencję trzecią, tak zwane rozciąganie talii. Za każdym razem, tutaj po skręcie najpierw w lewą stronę, mamy to wyciągnięcie, przysiad, pochylenie, znów wyciągnięcie, znów ten przysiad z pochyleniem. Po obrocie to samo. Wyciągnięcie, przysiad z pochyleniem, znów wyciągnięcie, przysiad z pochyleniem i powrót do tej pozycji na wprost. Zatem z każdej razy jest jak gdyby dwu, z każdej strony jest jak gdyby podwójne powtórzenie.
Oddech generalnie jest tutaj z ruchem łączony w taki sposób, żeby podczas tego rozciągania i dalszego wyciągania, podnoszenia pięty był wdech, a podczas tego ruchu wydech. To jest najistotniejsze. W pozostałych fazach nie musimy tutaj trzymać się ścisłych reguł. Pozwólmy, pozwólmy, żeby oddech sobie płynął. Natomiast możemy się właśnie skupić, żeby w tych fazach, gdy rozciągamy się, wyciągamy jeszcze bardziej do góry, wdech był, a tutaj wydech. W sekwencji tej mamy zaangażowanie wielu stawów, zaangażowanie kręgosłupa, mamy rozciąganie wielu partii ciała, w zasadzie całego ciała. Odczucie rozciągania przechodzi przez całe ciało. Z punktu widzenia tradycyjnej medycyny chińskiej mówi się tutaj przede wszystkim o stymulowaniu głównych kanałów Du Mai i Zhen Mai, to najważniejszych kanałów, a także tak zwanego potrójnego ogrzewacza. Dziękuję.